Niech będzie pochwalony Chrystus. Witam Was serdecznie w uroczystość narodzin świętego Jana Chrzciciela. I moi drodzy, przeżywając tą uroczystość, wsłuchując się w słowo dzisiejsze, trzeba nam sobie uzmysłowić, do jak wielkich rzeczy Pan Bóg powołuje każdego z nas. Najpierw Izajasz mówi takie słowa. A teraz przemówił Pan, który mnie ukształtował od urodzenia na swego sługę, bym nawrócił do niego Jakuba i zgromadził mu Izraela. Izajasz miał świadomość, do czego Pan Bóg go powołał już od urodzenia, do czego go ukształtował, że ma nawrócić Izraela do Pana Boga, być tym, który będzie przekazywał jego głos. Ale popatrzcie, co dalej mówi Pan Bóg. I rzekł mi, to zbyt mało, iż jesteś mi sługą dla podźwignięcia pokoleń Jakuba i sprowadzenia ocalałych z Izraela. Ustanowię cię światłością dla pogan, aby moje zbawienie dotarło aż do krańców ziemi. Moi drodzy, Izajasz odkrywał jakąś część, a Pan Bóg zaplanował jeszcze więcej dla niego. I mówi mu, to zbyt mało, to co już odkryłeś, co już zrozumiałeś. Ja chcę, żebyś był też światłością dla pogan. Jeszcze więcej, jeszcze większe rzeczy dla ciebie przygotowałem. Tak samo było z Janem Chrzcicielem, o którego narodzinach dzisiaj słyszymy. Przychodzą ludzie, sąsiedzi i chcą go ochrzcić, no nie ochrzcić, nie było chrztu, chcą go obrzezawszy nadać mu imię Zachariasz, tak jak jego ojciec. Zachariasz był zacnym człowiekiem, dobrym, był kapłanem, także wspaniałą, można powiedzieć, przyszłość chcieli dla niego, bo nadać imię to też związać z jakąś misją, zadaniem. Chcieli w jakiś sposób to dziecko włożyć w te tory, w których funkcjonowała ta rodzina. Pewnie i dobre, ale Pan Bóg zaplanował więcej, jeszcze większe, jeszcze wspanialsze rzeczy. Dlatego Elżbieta mówi nie, lecz ma otrzymać Jan. Oni się dziwią i wtedy Zachariasz też potwierdza, pisząc na tabliczce, Jan będzie mu na imię. Zachariasz i Elżbieta już zrozumieli, już przyjęli to, że dla tego dziecka jest inne zadanie, że Jan ma być kimś wielkim. Nie wiedzieli, na czym ta wielkość ma jeszcze polegać, ale przyjęli już to. Moi drodzy, i to jest to, o czym chce nam dzisiaj to Słowo Boże powiedzieć. Pan Bóg przygotował dla każdego z nas wielkie rzeczy. To, co odkrywasz, to jest jeszcze być może nie wszystko, albo zbyt mało. Pan Bóg chce więcej, więcej. Bóg jest nieskończony. Bóg jest wspaniały i ta wspaniałość się wyraża przede wszystkim właśnie w tym powołaniu, w tym zadaniu, które Pan Bóg nam daje. Pomyśl dzisiaj, co ty już odkryłeś, co odkryłaś o swoim życiu, do czego Pan Bóg cię wzywa i stań przed Panem Bogiem i powiedz: Panie Boże, przyjmuję to więcej, które jeszcze dla mnie przygotowałeś. Dobrego spotkania ze Słowem Bożym. Szczęść Boże.